Witam serdecznie na kolejnym gniocie, prosto ze środka lasu. Słuchajcie, taka rzecz tutaj miała miejsce, była wichura bardzo mocna, narobiła szkód na bazie. Pierwsza z nich, śmietnik się przewrócił, a druga plandeka się urwała. Myślałem, że będzie gorzej tu gdzieniegdzie, kawałek dalej co prawda, ale nie tak daleko. Ludziom dachy pozrywało, a tutaj prawie wszystko się trzyma, oprócz tej jednej. No to trzeba brać się za reparację. Póki jeszcze słońce się zrobi ciemno, będzie gorzej. Dobra, bierzemy się za robotę. I gotowe. Zajęło mi to minutę. Dobra, działa. Trzeba się brać dalej, bo dzisiaj mam ambitny plan, żeby zrobić karmnik dla ptaków. Tutaj co prawda jeden mam, ale on jest malutki. I to tylko te najmniejsze bogatki, które już wam pokazywałem, się mieszczą. A chcę zrobić duży. Duży i tutaj go postawić przy oknie, żeby było widać, co przylatuje. O tutaj gdzieś. Ale to byłem dzisiaj w sklepie. Tam po inne rzeczy. Przy okazji patrzyłem na karmniki, to kurczę, ze stówę taki większy kosztuje. To wolę sam zrobić. Tylko że ja nie umiem. Dlatego może być ciekawie. Więc jak chcecie zobaczyć, jak zrobić karmnik z byle czego i mając dwie lewe ręce, to zapraszam do dalszego oglądania. Znalazłem na podwórku taką kłodę. Ona wysokościowo jest niezła. O, jak tu widzicie, i tam okno. Więc by było w sam raz. Tylko ona się... O, chciałem powiedzieć, że się nie trzyma, ale w miarę się trzyma. Trzeba pomyśleć nad jakimś podnóżkiem. Jakimiś patykami to się podeprze. Z tego mogą być dobre nóżki. Jakby to na pół tak pod kątem przeciąć, tam przykręcić, może by nie było źle. Spróbujemy. Sprzęt zorganizowany, wkrętaczka, wkręty. Można spróbować coś z tego zrobić. O tak bym to widział. No to działamy.
Elegancko. Na boki nawet się trzyma. Gorzej do tyłu. Trzeba by czymś podeprzeć. Zmieniłem bita na nowego. Może będzie lepiej. Tamtym to nie chciało iść. Tak wyszło. Prawda, że elegancko? No, te długie wkręty mi się nie chciały wkręcać. Mam takie bity, wiecie, za 5 zł 10 sztuk. To się kręcą w kółko. Ale na te mniejsze coś połapało. Dobra, stoi w miarę stabilnie. Dobra, to nie jest do machania, tylko do stania. Dobra, stoi. Jak stoi, to jest połowa sukcesu. Teraz trzeba wymyślić jakąś podłogę dla ptaków. Tak chodzę i chodzę, myślę i myślę, co by tu użyć za podłogę. Ale chyba jakby taki kawałek urżnąć, to by była fajna podłoga, nawet spora. Można by podziałać. No to trzeba ciąć. Zobaczymy, czy da radę ta piła. Elegancko. Taką podstawkę mamy. Piła dała radę. Zobaczymy, jak przymierzymy. Elegancko. Będzie dobrze. Trzyma się. Prawie równo. Trochę jakby w tą przesunąć. O, dobra, nie ma co kombinować, bo to się zaraz przewali. Dobrze jest. Znalazłem takiego kija patyka. Tu go umiejscowię. Jako wspornik dla daszku, bo daszek musi być, żeby nie mógł pokarm, bo tam różne rzeczy będziemy kłaść. No to szkoda, jakby tam mógł, pleśniał i tak dalej. To działamy dalej, trzeba tegoś przykręcić. Precyzyjna robota. No, na pewno mi się uda. Ja mówiłem już, że mam dwie lewe ręce.
No. Ja. Prawie się udało. Tylko że w kołek nie weszło. O, i się trzyma elegancko. Teraz z drugiej strony. I się trzymie z obu stron. Elegancko. Francja, elegancja. Dobra, teraz trzeba poszukać, z czego zrobić daszek. Znalazłem kilka desek, co jeszcze z tarasu zostały nawet już zabejcowane. Tylko one za długie są, pewnie trzeba je na pół przeciąć. No to tniemy. Prawie równo się udało. No, to miało być proste. Dobra, nie jest źle. Idziemy to przyłożyć. Dobra, przyłożone jest tak. I do tego mam taką ideę, żeby dobić te... O, te mniejsze, wiecie, tak. No i będzie jako taki daszek. Można trochę je wysunąć. Dobra, to działamy. O nie. Kurczę, już było tak dobrze, a się wszystko przewaliło. Jednak podpora to podstawa. Najpierw trzeba daszek lepiej zmontować, bo tak to nie robota.
Wiecie co? Wziąłem gwoździe. Właśnie młotek muszę wziąć. Taka refleksja mi naszła, że zawsze się dziwiłem ludziom, którzy na jakiś taki sprzęt budowlany, remontowy wydawali setki złotych, tysiące. Jak na przykład na bity, czyli te takie, o, takie tam końcówki. No a przed tym dziadostwem, tam nie wiem, z 50 groszy jeden kosztował. To dłuższego wkręta nie jestem w stanie przykręcić, bo on już się kręci w koło i się zdziera. Powiem wam, że teraz im się nie dziwię. Ale zobaczymy, czy młotek da radę. Młotkiem też można zbić. Ja wiem, że mam dwie lewe ręce i tak dalej, ale kurczę, gwoździami to idzie. Dużo łatwiej i szybciej. Oby tak dalej. Dobra, teraz robimy daszek. I trzyma się. Dobra, damy parę następnych. Jeszcze tu na środku dam gwoździa. Co gwoździem, to gwoździem, te wkręty to. Gwoździ to parę w życiu wbiłem. Nawet paręset. No. Ja to jednak jestem odporny na technologię. Gwoździami od razu lepiej to idzie. Trochę krzywo wypoziomujemy. Użyjemy do tego poziomnicy z zagranicy, jak zawsze. Dobra, trzymie się. Dobra, trochę kurczę krzywo, no. To trochę obrócić. To wam położę. O! Tutaj trochę w tą. Kamyków podsypiemy. No. Też jest kamyk.
Dalej trochę krzywo. A deskę mogę podstawić. Patrzcie, jak wymyśliłem. Czas na daszek. Dobra, gwoździe są, okulary są. To może jakoś równo to wbiję. Ustawię wam gdzieś tu kamerę. Kurczę, musiałbym sobie gdzieś GoPro ogarnąć. To bym mógł tak, wiecie, na czole sobie trzymać i wam pokazywać. Ale kogo to może interesować, nie? Jak ja robię karmnik dla ptaków. Widać? Coś widać, ale trochę krzywo. Ale ku mojemu zdumieniu wam powiem, dostaję tyle wiadomości, informacji, że ktoś to ogląda, że jest fajne, że mu się podoba, że ja to jestem w szoku. Mnie to cieszy oczywiście, bo to... No to zrobiłem. No tak to jest, jak chce się gadać i robić. Dobra, składam to z powrotem. 3 sekundy i poskładane. To się tylko roztegowało. I się zategowało. Poskładane po raz trzeci. Teraz to już gwoźdź mi zbiłem. To nie to co te wkręty, one to wylatują, ale gwoździem to gwoździem. Dobra, trzeba zamontować daszek. I tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Dziwi i cieszy, nie? Jakieś te moje wypociny kogoś interesują. Zaraz to wszystko mi tu padnie. O. No, to kontynuując, jest mi niezmiernie miło, że ktoś to ogląda, komentuje i tak dalej. Piękny zrobiłem karmnik. Teraz tam trzeba jakieś żercie. No nie, no tutaj to sokół by wlazł albo co jeszcze. Może by jakieś ścianki w przyszłości zrobił. To na pewno nie dzisiaj, bo już słońce zachodzi, nic nie będzie widać. Ale może kiedyś zrobię. Dobra. Idę poszukam jakiegoś żercia dla ptaków. Nie wiem, czy widać, ale samoloty tu latają. Poważna sprawa. Ale tu nawet jak leci tak bardzo wysoko, to słychać. Bo tu nic nie słychać. Tu nikogo nie ma.
Nie ma samochodów, nie ma świateł, gwiazd bardzo dużo widać. No i przez to wszystkie jakieś dźwięki to słychać, nie? Coś chodzi po lesie, dziki jeleń, łoś. To słychać go z bardzo daleka. Ale dobra, my tu o łosiach, sarnach, jeleniach, żbikach, jeżozwierzach i tak dalej. A tu trzeba jakieś jedzenie taką włożyć. Tu wam ustawię, o. Kurczę, tak myślę nad tym GoPro, bo to bym sobie na czoło założył i by było widać, nie? Tak jak teraz, o, to rozpakowuję. Wezmę gwoździa. Gwoździem to gwoździem, a nie na wkręty. Dobra, mamy takie coś. To im gdzieś tu powiesimy. Jakby to skrócić, to by było tutaj tak, o, luks. Tak będzie dobrze. To można by na wkręt, ale gwoździem to, wiecie, szybciej, łatwiej. I w palca. Dobra. Dach dobity. To się udało. Teraz następna rzecz, taką kulkę weźmiemy. Tylko z tej kulki wyjmę, bo coś czytałem, że ptaki się lubią zaplątać w tą siateczkę, nie? To ja tą siateczkę zdejmuję zawsze. I tu mam jakiś taki pokarm dla ptaków proso. Nasypiemy im. O. Te ścianki to rzeczywiście by się kiedyś przydały, ale to na pewno nie w tym odcinku, bo słońce zachodzi. W sumie to chyba już zaszło i trzeba kończyć. Wypada zrobić jakieś podsumowanie, więc tak wygląda mój karmnik własnej roboty. Stówa zaoszczędzona. Nie, za taki z nóżką to i ze dwie stówy pewnie. Tak i tak. Kiedyś zrobimy tu ścianki, ale to w kolejnym odcinku, o ile taki w ogóle kiedyś będzie. No i tyle. Słońce zachodzi, trzeba chować się do chałupy, napalić. A tak z chałupy to się prezentuje. No, będzie widać, jak coś przyleci. Jak coś przyleci, to dam wam znać.
No ciekawe. Stopni mamy -2. Było i -20. No wtedy to było zimno i w chałupie. Dobra, nie przedłużam. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ktokolwiek dotrwał do tego momentu tego gniota, co jest dużym wyzwaniem, niech zostawi jakiś komentarz, to będę wiedział, żeby robić dalej takie filmy, które są kompletnie bez sensu i kogo to może interesować. Ale jeżeli ktoś dotrwał i kogoś to interesuje, niech zostawi komentarz, to będę robił, no. Czemu nie? I tak to robię. Tu kamerę gdzieś ustawię. Wiem, jakość jest taka sobie. Trochę dźwięku, trochę kamery. W sumie jakby ktoś to oglądał, to te GoPro może bym kupił. Ale jak nikt tego nie ogląda, no to po co? Więc dajcie znać, dajcie znać, to będę wiedział, co dalej działać. Wiecie, mieszkam w środku lasu, na totalnym odludziu. Nikogo tu nie ma. Gadam tylko z perełką. To fajnie by było z kimś jeszcze pogadać, więc tak sobie gadam z wami. Znaczy, ja gadam do kamery, a potem wy to oglądacie. Ale jeżeli ktoś dotrwał do tej pory i jeszcze sprawia mu to radochę, nie, że tam się męczy, wiecie, zna mnie skądś i tam się męczy, tam robi sobie obiad, gdzieś to leci w tle i mówi, już nie mogę tego słuchać. No to nie, to wtedy nie piszcie, ale jak ktoś dotrwał i go to tam w miarę interesuje, coś tam, jakaś radocha, to niech da znać, to będę nagrywał. No i tak tu siedzę, i tak tu siedzę, i tak to robię, i tak to robię. To coś ponagrywam, nie? Dobra, bo się rozgadałem. A zwykle to mówię tak z 5 słów dziennie, nie? Do perełki, że żarcie albo coś. No mniejsza z tym. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gniocie, czy jak tam to nazwiecie. Cześć! Jak tam perełka? Patrzcie, tylko wyjąłem drewno do kominka, żeby dorzucić. Perełka już leży w środku. Najlepiej w wiórach, tak. Jeszcze przewróć, roznieść tu wszędzie, jak poprzednio się udało. Perełka oczywiście tak ma drapak tutaj z budką. Tu ma legowisko. O właśnie, a najbardziej lubi w wiadrze po drewnie. Najwygodniej, nie? Jeszcze tylko karton lepszy.